Hej, tutaj myhobbyshopyt, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki jakby hamak na włóczki. <laughs> Taki, co Wam może wisieć przy suficie. No i w sumie nie tylko na włóczki, bo możecie tam trzymać dosłownie to, co chcecie. No, więc zapraszam do oglądania. Będziecie potrzebować włóczki, ja użyję włóczki kotek i będzie Wam starczyło między 150 a 200 metrów długości. Szydełka ja użyję 4 mm oraz nożyczek. Zaczynamy sobie od zrobienia 9 oczek łańcuszka. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak zrobić oczko łańcuszka, to zapraszam Was do filmu, w którym to tłumaczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i 9. Teraz sobie zamykam, wbijamy sobie szydełko w ostatnie oczko na naszym łańcuszku. Widzicie, mamy ich 9, to wbijamy sobie w te takie dziewiąte, w te ostatnie. I przekładamy sobie główną nitkę przez dwie pętelki, które mamy na szydełku. Teraz zrobimy sobie 8 oczek łańcuszka tak w powietrzu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. I teraz sobie zrobimy słupek. Już Wam pokażę, jak go zrobimy. Jeżeli ktoś widział już tutorial na sweterek, to będzie miał łatwiej, bo tam jest to już to wytłumaczone i jeżeli już robiliście taki ścieg, to po prostu będziecie mieli łatwiej. I robimy sobie ten taki słupek, owijając sobie główną nitkę o szydełko, wbijamy się w tą dziurkę, przekładamy sobie główną nitkę w taki sposób, bierzemy sobie główną nitkę, przekładamy przez dwie pętelki i teraz znowu główną nitkę przekładamy przez jeszcze dwie pętelki. Teraz sobie zrobimy 4 oczka łańcuszka w powietrzu. Raz, dwa, trzy, cztery. I w tej samej dziurce, co zrobiliśmy na początku, czyli tutaj, w tej początkowej, robimy sobie identyczny właśnie taki jakby słupek. W taki sposób. O właśnie tak i powstaje nam już czubek tego naszego trójkąta, bo cała ta nasza jakby konstrukcja, jakby to tak nazwać, to jest taki jeden wielki trójkąt, który po prostu sobie przywieszamy na ścianę i tam trzymamy włóczki lub wszystkie inne rzeczy, jakie chcecie. Więc teraz zrobimy sobie 8 oczek łańcuszka w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. Odwracamy sobie znowu. Znaczy znowu w sumie pierwszy raz, ale dobra. I o nie, wypadło mi to. Wracaj. I robimy sobie znowu taki słupek w tym, teraz w tym oczku. Tutaj było to pierwsze, tutaj mamy te drugie i trzecie. Teraz w tym oczku, w tej dziurce robimy sobie jeden taki też słupek. Teraz robimy 4 oczka łańcuszka.
I wbijamy się w to drugie oczko, robiąc też taki sam słupek. I teraz w tym samym oczku, czyli w tym drugim, zrobimy jeszcze jeden słupek, bo zasada jest taka, że we wszystkich oczkach oprócz tego ostatniego robimy po jednym, a w tym ostatnim robimy dwa słupki. Mam nadzieję, że Wy to rozumiecie, ale dobra, robimy sobie 4 oczka łańcuszka znowu. Pamiętajcie, że po każdym jednym słupku robimy 4 oczka łańcuszka, a na brzegach robimy 8 oczek łańcuszka. I w tej samej dziurce, co robiliśmy przed chwilą, czyli jeszcze w tej, robimy sobie taki sam słupek. Teraz zrobimy sobie znowu 8 oczek łańcuszka w powietrzu, bo jest to już koniec tego rzędu, więc robimy 8 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Odwracamy to znowu na tą drugą stronę i robimy sobie słupek tutaj w tym oczku. Właśnie tak. Teraz robimy sobie 4, nie, <laughs> 4 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Wbijamy się w kolejne oczko. Znowu 4 oczka łańcuszka. I w te ostatnie oczko się wbijamy. W sumie tą taką dziurkę bardziej, bo to jest takie ogromne oczko. Znowu 4 oczka łańcuszka. I w tym ostatnim robimy jeszcze jeden taki słupek, bo jak Wam mówiłam, to zawsze w ostatnim oczku, w tej ostatniej dziurce robimy sobie dwa słupki, żeby powiększać nasz trójkąt. I właśnie w taki sposób będziemy sobie robić dużo rzędów, a tak naprawdę tyle, ile chcecie, tyle, żeby dostosować, jak duże chcecie to mieć. A ja Wam jeszcze oczywiście zaraz powiem, ile ja zrobiłam i jak to u mnie wygląda. Pamiętajcie, żeby po każdym słupku robić 4 oczka łańcuszka w powietrzu, a jeżeli już kończycie sobie rządek, to wtedy robicie 8 oczek łańcuszka w powietrzu i w każdym ostatniej dziurce robicie po dwa słupki. Mam nadzieję, że to rozumiecie, bo staram się dość tak tłumaczyć, żeby było to zrozumiałe. Trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme i ósme, bo tutaj właśnie mamy koniec rzędu i robimy zawsze 8. Tutaj też sobie zrobimy 8 znowu, a pomiędzy każdym 4. I ja do Was wrócę, jak już skończę cały ten trójkąt. I ciągle robimy właśnie na takiej samej zasadzie. Jeszcze Wam oczywiście pokażę, jak zakończyć ten trójkąt i jak po prostu go cały wykończyć.
2 hours later.
Więc ja już skończyłam robić ten trójkąt, po prostu tyle, ile chcę. Mam tego bardzo dużo i w sumie zrobiłam 37 rzędów. I Wy możecie zrobić totalnie według siebie rzędów, ile chcecie. Po prostu tyle, ile Wam pasuje do pokoju i tyle, ile chcecie tam przechowywać włóczek. Ja mam właśnie tych rzędów 37 i tak pamiętajcie, że jeszcze się powinien trochę naciągnąć ten hamak na włóczki, więc wyjdzie Wam minimalnie większy niż wygląda tak na płasko. I już Wam pokazuję, jak to zakończyć. Oczywiście zakończamy na rogu, nie gdzieś w środku, tylko na rogu, gdy skończymy okrążenie, znaczy rząd, robiąc te dwa słupki w jednym oczku.
I sobie zakończamy. Gdy mamy tak, już sobie zrobimy ten słupek, to robimy sobie po prostu zwyczajny półsłupek, wbijając się tutaj w najbliższe miejsce, przekładając sobie włóczkę przez jedno i od razu tą samą przez drugie. Sobie to zaciągamy, odcinamy sobie tą włóczkę, zaciągamy jeszcze i będziemy sobie odcinać gdzieś tu i możecie sobie jeszcze trochę zapalniczką to tutaj stopić, żeby po prostu Wam się to nie spruło, lecz nie jest to obowiązkowe. Ja tak czasami robię w jakichś projektach, bo patrzcie, jak to się mocno rozciągnie, to to może się rozpruć i lepiej sobie po prostu tutaj stopić i ja to sobie też zaraz stopię. No i w sumie to zaraz Wam pokażę efekt końcowy, jak już wygląda na ścianie, ja w sumie bardziej to przy suficie.
Więc tak u mnie się już prezentuje powieszony ten hamak na włóczki i zaraz jeszcze sobie załaduję tam włóczki i będzie to już fajnie końcowo wyglądać.